A jak on gość?
Ja pójdę z tym weterynarzem. Co wziąłeś?
Czy wzięła, czy, czy cywilnym wzię, wzięliście?
Cywilny? Tak, wzięliśmy.
O! To dobrze.
Ale ten, ale jak to?
No.
Jeszcze kościelny będzie, to zaproszę wszystkich, imprezkę zrobimy. Na Czeczeni zrobimy tutaj na akordeonie. Zagra Leszek i... I będziemy tańczyć. Co Czeczenia będzie śpiewać?
To już kiedyś po ślubie?
Co, co tam, Rysiu, tak powiesz?
Nie wiesz, co mam gadać.
Chodź, idziemy do Ryśka, się przyjdziemy na chwilę. Zaraz przyjdziesz, chodź. Słyszysz?
Z tym ślubkiem.
Co?
Kiedy będzie akordeon?
A ilu basowy?
No, sto,
Ile ma być basów?
sto dwadzieścia.
To sto dwadzieścia? Chodź, idziemy. No to ja nie wiem ile, bo są różne basowe, tak?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt starczy?
A osiemdziesiąt proszę.
Tak? A dziewięćdziesiąt?
Nie wiem, osiemdziesiąt proszę.
A co, ty chcesz rozpocząć karierę swoją na ulicy, tak?
A jak?
Nie, bo nie wstydzisz się?
Czego?
No nie wiem, się pytam. To muszę, muszę jakby być twoim inwestorem trochę, tak? Co?
To było dobrze.
Oby było dobrze.
No. Okej.
Otwieraj.
Okay.
No otwórz. No puknij.
Tak, to lepiej sam zapokój.
Opowiedz, Rysiek, coś o tym Jezusie i o tym cyganie, co zabrał te, ten, ten gwóźdź. Było tak?
To nie cygan.
Kto zabrał ten gwóźdź?
Starsza cyganka.
Tak? Jak to było?
To legenda po chcieli.
Znowu ataki masz?
Co?
Znowu ataki masz? Oj, Rysiek, żeby to nie był twój ostatni atak, ty, bo czerwony jesteś trochę.
Wiesz, ile tępiłem tutaj?
Czeczeńskie robactwo?
No. Wersalki ze śmietnika przynoszą, a tam nie podnoszą deskę nic, nie zobaczą nic. Obszana jest i nie zobaczą.
Pomyśl, że życie jest tylko chwilą, Rysiek, nie? Wszystko jest chwilą, nie?
Tak, tak, zgadza się.
Nic nie jest warte, tylko się uchlać do nieprzytomności spać.
Nie.
<laughs> Nie? Ale czasami ty, to jest prawda.
Czasami, czasami tak jest, odbija szajba, no.
Tak?
To ja tak jeszcze dobrze, że po tylu latach. Dobrze, że ja się trzymam jeszcze.
Ale pomyśl, że ty jesteś w takim wieku, w którym ja też na pewno kiedyś będę, nie? Albo nie dożyję.
No to na pewno, daj ci Boże, daj ci Boże.
No. Koronę, tak?
Tak.
K. Co to jest?
No coś jest, no.
Coś oznacza?
To homo homini, człowiek, człowiek człowiekowi.
Ho. Tak?
A to mam, mam imię, gwoździem dziabałem.
W więzieniu?
Tak, sadzą. Tu wszystko mam sadzą, widzisz. Ten symbol mam sadzą też.
No.
A też taką, Rafałek mamy biedę, wczoraj gotowała, to wiesz, kupiła za te trzy złote te, wiesz, te porcje rosołowe.
No.
Gotowała rosół. I do tej pory, wiesz, troszeczkę człowiek zje. Sąsiadka przyniosła mi chleb. Nie stąd, nie stąd. Tutaj też cyganka mieszka po drugiej stronie, z Polakiem się jest siwy. Wszyscy stamtąd wyjechali już do Anglii. Teraz in, inna strefa przyjedzie.
Kto? Kto?
Tu, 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 z tamtej nówki.
Ty, a ty patrzysz, że u was zawsze kołdry się wietrzy. Coś się wietrzy u was zawsze.
Nie, bo u nas zawsze, żeby powietrze było.
Tak?
Takie już taki zwyczaj jest. Uważaj, Rafał, bo spadnie. Ojej.
Oj, oj, Ryśka, ale ciężko, co z tobą? Ale to, to łóżko też, co lipa?
Lepsze jak tamte, co były same karany.
Ja ci chyba, Rysiek, to łóżko kupię, wiesz? Tak y, zrobię taki gest od siebie, taki z dobrego serca, nie patrząc na pieniądze. Wiesz, co chodzi?
Po cholerę mi tutaj to łóżko. No po co? Żeby on miał? No co ty? Wczoraj miałem wojnę z nim. Żona i ja.
Łóżko ci może zagwarantuję tako.
Nie, ja nie chcę, Rafał.
Nie chcesz, tak?
Nie, nie chcę, Rafał.
Wolisz pieniądze.
No parę groszy by mi się przydało, no.
Tak? Nie chcesz łóżka, tak? No dobra.
Nie chcę mi to stykać. Tak.
Będziesz na tym łóżku spał, na tym o?
No i śpię cały czas.
I co, podoba ci się?
Tylko wiesz, jak leżę, to puch. Już dwa razy.
A pompować, pompować trzeba jakoś? A prąd jest?
Tak, przez... No jest, no.
A co ze szklaną? Pogodziliście się z sąsiadem?
Ja się nie godzę z nim nigdy.
Nie?
Nie, po, po, z powrotem mnie obgadał, kurwa.
Kto?
Za, za bardach.
Kto?
Szklana pułapka.
Tak?
No, obgadał mnie.
O czym?
To co ja mam siedzieć, Rafał, tutaj na tym wózku całą noc i pilnować, kto idzie do ubikacji, kto nie?
A ty, Rysiek, byłeś w McDonaldzie kiedyś na pizzy? Może?
Co?
Byłeś w McDonaldzie kiedyś?
Byłem ze swoimi wnuczkami w Anglii.
Tak? Na pizzy?
No ja to jadłem te skrzydełka smażone, tylko nie ostre, takie, wiesz, łagodne.
A oni?
A oni, tu człowieku, pizzę ostrą, kurwa, się z tym chile.
Tak?
Ja pierniczę. Ja tak popatrzyłem na nich, to aż, aż dla mnie to zapiekło w gardle.
Chodziłeś do restauracji z braćmi?
No nieraz, wiesz, na wesela tam w Anglii jak jest.
Kiedyś byłeś szanowany?
To całe życie jestem szanowany.
A teraz jakoś nikt do ciebie nie przychodzi, rzadko kto. Znaczy, już każdy ma swoje życie.
No bo ja nie, bo ja nie chcę. No pewnie, że tak, no wiesz. To nie tak, że my jesteśmy z tego klanu, a są inni z innego klanu.
Sama sielanka, mówisz.
No co to potem parę minut się pogodzili i pili dalej.
<laughs> Pili?
A jak? To na wesele zawsze jest wojna.
I co tam, Rysiek, jeszcze powiesz? Jak to było z tą cyganką, co, co wbiła ten...
No co, ona była Żydówką.
Tak?
Żydówką była, no.
Ale romskiego pochodzenia czy indyjskiego?
Rom, romskiego. W tamtych czasach też byli cyganie.
Ale co, co ona zrobiła? Ukradła klucz?
Gwóźdź. Po, po bokach chcieli ukrzyżować Romanie inaczej.
Gwóźdź? Tak?
No i zabrakło jej ten gwóźdź.
A to prawdziwa historia?
Tak, prawdziwa. To nawet książki byli tutaj.
Gdzie? Tak? Jakie książki? Kto napisał je?
Ja wiem, kto to napisał. Tylko ludzie też, wiesz, naukowcy gadali też. Tak jak w rządzie w tym, w Polskim mam, mamy swojego tego.
Hrabie?
Nie hrabia, nie ten, kurwa.
A hrabie też są w niektórych krajach, nie? Byli kiedyś.
Byli, byli, mieli te swoje, wiesz, no, mieszkania mieli.
Hrabia Monte Cristo. Zamki? Zamki mieli, się bronili, nie? Armię.
Co?
Armię ludzi, ludzi na przykład okradali na przykład.
Woj, woj mieli te, rycerze mieli, rycerzami byli.
Co? Zatrudniali później ludzi do walki. Życie to nie bajka.
W Warszawie to tych Rumunów jest od cholery.
Tak?
Na dworcach, wiesz, w Anglii. Wiesz, no kurwa, wcale ich nie widzieć. Ty byłeś teraz w Orzyszu?
Co?
Byłeś w Orzyszu?
No? Nie, będę jechał teraz.
Proszę?
Będę jechał teraz. Staszka wczoraj zawiozłem, nie?
Staśka?
Pamiętasz go?
Bandytę?
No.
A. Chcę ją,
Co?
chcę ją namówić, żeby tam do ciebie jechać, wiesz?
Żona?
No, chcę ją namówić, wiesz? A gdzie, gdzie ona, kurwa, pojedzie?
Ale tam u Nowaka fantów zostało, ty. Lodówka za dwa tysiące prawie. Telewizor.
No ja też mam tutaj.
Nie, telewizor to Romka był, to taki...
Ja też tutaj mam telewizor, dekoder. Dekoder, jeszcze tam coś.
Skarpet, skarpety Gargamela.
Dwa telefony mam u niego. Też. No co zrobisz, nie ma na życie, idzie człowiek chociaż, że ma coś zostawić, a tak nic. Jak coś, to łóżko zaniosę.
Komu?
<laughs> Te gumowe, do Lombardu.
Tak?
<laughs> Te gumowe.
Masz, Rysiek, pięćdziesiąt złotych, proszę cię.
Muszę sobie załatwić żelazko.
Co?
Żeby żelazko, żeby te spodnie sobie poprasować wszystkie koszulki. Tylko tutaj tak się nauczyłem. Ja nawet wszystko prasowałem, wiesz, skarpety prasowałem.
Jak co?
Tam jak byłem u siebie w domu.
Czekaj. A dlaczego nie jesteś?
No nie jestem, no.
Co?
Nie, nie jestem, nie byłem w przedziale i nie jestem już tam.
W czym?
W przedziale mieszkaniowym.
Ale dlaczego? Ale Romy przecież tak nie zostawiają rodziny.
No, no byli tylko dwóch synów moich i, i tamta baba moja.
Tak?
No.
Patrzcie widzowie, tam już szybę wymienili u Nowaka. Tu takie coś dali. Gumolit. Taki właśnie, co by było trzeba wstawić, ale on by to ubrudził szybko. Miesiąc i... <laughs> A, by było po gumolicie. Już mogli dać tutaj wszędzie, kurde, ten gumolit, ale widzicie.
Rafał. Spadło i guzik się wcisnął, nie można przerzucić programu.
Tak?
Ani podgłosić, kurwa.
Widzisz? Czy...
Zawołam Roberta, żeby zrobił coś.
Co tam?
No a kto, kurde, miał przyjść, ty? No a kto? A, szefuncio.
A, mój Jarosław.
No to ty się tak ci, kurde, ten, czaisz.
Słuchaj. Co tam, co tam jeszcze, co tam?
Co, akordeon trzeba kupić.
Tak jest, kurwa.
Ilu basowy? A pokaż ten stary swój, przynieś go. Idź, pokaż, ja.
No to chodź, kurwa.
No to czekaj, no to chodź, no to chodź.
No to chodź, no to.
Ale kurde, z tej zapomniałem. Pia- piasku.
Czego? A ty sioły chcesz kupić, ja kurwa?
Co tam kotka? Kotka.
Za pomocą młotka.
Kotka za pomocą młotka.
Mama go mi zapomniała.
Ale kurde, że on przeżył, to może być fart, bo ładny był pewnie, dlatego przeżył, ty.
Przeżył.
Przeżył, ale widać, że oko stracone. Trzeba łapy zapytać, on będzie wiedział. Bo babki jakieś wziął podobno.
O.
O, akordeon, pokaż akordeon.
Masz, masz. Tak, ja muszę go naprawić. Dobra.
O, i co tu trzeba naprawić? Hek, Wiktor, tak?
Dobra.
On do naprawienia jest?
Tak.
To, to dobra, to...
On gra.
Daj, daj mi dla, dla jabłka.
O.
Słucham?
Na jabłka, szwagierek.
Daj dla jabłka.
Co dać? Na jabłka dla
Na jabłka.
Dla jabłka, daj.
pani.
Dla Fanioli.
Yy, może kupić.
No to kup.
Gruszki czy jabłka?
No, bierzesz ty tylko takie.
Trzeba muszę to naprawić.
Jabłka?
No.
Jak, jak
Dużo nie trzeba. Jabłka, banany i pani Bronia zadowolona, tak? No to, to idziemy.
Dwa banany i dwa jabłka.
Dobra, kupię.
Co, Leszek, mówisz?
Mówię, komu się to samo.
Ciągle to samo.
A jak kobiety ze mną dzisiaj rozmawiały, wiesz. Jestem...
A ty rozkręcisz imprezę.
Ja dam radę wszystko zrobić.
Tak?
Muszę się ubrać jak potrzeba.
A grałeś, chodziłeś tu czy nie?
Mówię, go raz zagrałem, to musiałem się... Nie, on nie.
A to na ulicy grałeś kiedyś czy nie?
Nie. Nie, czy go grałem. Tylko na, na, na jego akordeonie.
Chyba z pięć kawałków, bo zagrałem, miałem pieniążki i diabły. Nie, to miałem też, to jest tak.
A co, on umył się?
Nie wiem, o co się chodziło. Się umył.
Czy nie mył się?
Się mył.
Mył się?
Cześć.
Mył się?
Kopał się.
Mył?
Wie co on zrobił? Poszedł srać tam.
Tam poszedł raz.
Srać, no.
Ja gościu mówię, Stasiek poszedł tam, ja to patrzę przez okno, patrzę tam, poszedł, wiesz.
Co, jedziesz do Romka? A ty, Jasiula, jedziesz?
Jak Jasiula, kurde, nie chcę mi tam, wiesz.
Chodź się przyjedziesz.
Nie.
Srać.
Co, co, nie? Już tak na mnie nie szczekasz? Co nie? Co nie?
No. <laughs> No mnie szczeka też, kurde.
Fajny. Też?
No szczeka sobie, no szczeka.
Na wszystkich szczeka.
Poszedł srać.
Co? Srać poszedł?
To nie miał gdzie, to tam, to tam poszedł, to tam
Kibla nie ma. To a żeby tak ktoś kruki zobaczyli?
Ty, on cały dzień leży przykryty, co?
leżał tutaj, no.
Jedziesz, Gosia, do Romka?
Jedziemy.
Jedziemy?
Na zakupy od razu. Mówię, że tam pokazał, że poszedł do kibla, tak.
A masz listę?
Gdzie kibla, a tam kruki byli.
A ja ci, ja ci mówię, ja tak stoję, ty. Ja to sobie tego patrzę, Stasiek poszedł, ja patrzę, a Gośka za nim, powiem, ta Gośka poszła, patrz, Gośka poszła.
<laughs> No Gośka poszła. A nie ma gdzie kibla. Trzeba i kibla tu przyjść. To ja nie wiem, o co tu chodziło.
No to wiesz, ja nie wiem.
Nie wiem. Palma chyba naszła jemu.
Kogo?
Jego.
Kogo?
Ja.
Jeffrey'a?
<laughs>
Staszka, no. A mi Gośka, patrz, Stasiek poszedł tam, a patrzę, Gośka ta kot za nim poszedł, kurwa.
Srać poszedł. No co?
No. Coś lata do mnie tam, kurde, mi się otwierać, ty kurde, to. Balkon i to, a tak na strzała wczoraj wieczorem ty przyjechałeś.
Tak?
No i widziałem tam.
Co ty, Sonia, robisz? Do, do, już chcesz do Ełku jechać, do Eweliny? Się o ciebie pytała Ewelina.
Tak, pytałem. O, czekaj, uciekaj ode mnie. Czekaj, czekaj.
Kara, karalne.
Stuwa.
W miejscu publicznym.
Karalne. W publicznym bloku karalne.
W miejscu publicznym, no.
Za piwo też. Za wódkę też.
Wszystko, takie papierosy też.
No jak nie?
To wszystko.
No wcio.
Lesiutek cię pozdrawia, byłem u Lesiutka u mamy.
No mówię, że kurwa poszedł srać.
Ale kotka ma.
Kotka za, zabierz. Zabierę kota.
Ale kurde, wiesz co się stało? Z, ba z okna wypadł tam ty.
Kto, kto wypadł?
Kot tam na Czeczeniu.
Koty?
Kot?
No.
Z okna wypadł?
I ok oka nie ma jednego, ty.
O cholera, szkoda trochę.
No.
Nie wiem, ty.
Fajny kotek. To dbać nie umieją kotów.
No to nie, nie dbajmy.
Karalne. Ktoś zgłosi.
Zwierzę, no, zwierzę z okna.
Z tym okiem to się...
Ktoś pójdzie zgłosi.
Z tym, z tym okiem to już nic nie zrobisz chyba, ty.
No nie, no skąd?
Już. Co, nie jedziesz do Giżycka z nami? Co, jedziesz, Gosia, już? W klapkach?
W klapkach, gdzie w klapkach? W klapkach mam iść?
No a w czym?
<laughs> Buty.
Buty.
Buty zakładam.
To idziemy szybko, bo zaraz na ryby.
W klapkach? W klapkach nie.
Na ryby jeszcze. Dawaj, Jarmocha się przyjedzie.
Nie, ja będę rozmawiał.
Chodź się przyjedziesz.
Tutaj mało rozmawiam, co oni będę się rozmawiał, wiesz.
A teraz, a coś piłeś dzisiaj? Coś jadłeś?
Nic nie jadłem.
Nic nie, nie wchodzi.
Nie, bo nie, nie leży.
Cała zupa.
Najlepiej wiesz co by się przydało? Relanium. Relanium tabletkę.
To nie piszę.
Od razu by cię uspokoiła relanium.
Nie chcę żadnych tabletków. Samo przejdzie.
Co? Samo przejdzie?
Pewnie.
Ale relanium by pomogło. Relanium zawsze pomaga na takie stany. Dobra, chodź, idziemy. Chodź, czarownico.
Czarownica. <laughs> Ja nie czarownica.
A.
To przyjechać Stasiek zaraz?
No przyjedź.
No.
Zakupy zrobię czarownicu.
Teraz?
Teraz mam, o, mi pszczoła palec uwaliła. Dzisiaj.
Kiedy?
Dzisiaj. O. Pszczoła, o.
Soń, Sonię bierzemy?
Tak?
Te
Hmm.
Czemu?
bierzemy ją?
Mnie ugryzła.
Ty. Nie, nie będziemy jej brali, ty.
Chyba nie, nie, nie bierzemy, nie, nie.
Do miasta?
Nie, do miasta nie. To to na przywieź.
Sonia by poszła, ale... To weź. Yy, chodź Sonia, dam coś, chodź Sonia. Nie pójdzie, bo ona wie. Chodź Sonia.
Stasiek, weź zawołaj, Stasiek.
Sonia, chodź. Ona już wie, że to coś się dzieje.
Chodź, Sonia, no. No chodź.
Nie pójdzie tak.
Sonia.
Chodź, idziemy Sonia, chodź.
Idź. Idź, no chodź, chodź.
I no idź, idź. Chodź Sonia.
Chodź.
No chodź Gosia.
Chodź, chodź Sonia. Chodź tu.
Cich.
Chodź.
No czuję, że się ona czuje, widzisz?
Sonia, chodź.
Idź, weź, idź.
Nie pójdzie.
Czuję,
Przyjdzie zaraz, poczekaj.
Zaraz zobaczysz.
już czuję, już, już czuję, kurde.
Patrz. Schowaj się i przyjdzie, patrz.
Się schowa.
No ja już już ona
Sonia! Sonia, chodź!
już czuję, kurde, widzisz?
Patrz. Sonia! Sonia! Chodź Sonia. I teraz zamknij szybko. Teraz szybko zamknij.
Przymknij, przymknij drzwi. Przymknij drzwi, przymknij. To by być zrobiłem się teraz.
Kotkę.
Kituś. Gosia.
Ja.
Co?
Ale dobrze, ale...
Ubrania we wszy miał. Ma spodniach wszędzie. Dobrze ty gadałeś wczoraj. Dobrze ty gadałeś.
To było te spodnie,
Wywaliłaś wszystko?
Tak, spodnie też.
tylko wczoraj by, no, wczoraj to koszulkę.
Wśród na śmietnik.
A co, swędziało cię coś?
No, co może nie.
A co, przytuliłaś się do niego?
Weź.
Czy nie?
Czy ja
Nie, już w nocy.
Masz Gosia Subwaya, proszę.
wyrzuciłam na śmie... Na śmietnik wywaliłam, co ty, ty dobrze gadasz, że on ma wszy.
Zjedz sobie kanapeczkę.
Dobrze ty gadałeś. A jak? Na spodniach miał, a ja te portki miałam, wywaliłam do śmietnika.
Ja to nie widziałem tego. No bo, bo jest dobrze, rano się kąpał, wstał.
<laughs> Wyrzuciłam wsio, wsio wywaliłam.
No gdzieś o ósmej się kąpał, gdzieś ósma, dziewiąta.
Zjedz kanapkę, Gosia, czy nie jesteś głodna? Masz, Gosia, kawę.
Już ty się najadłeś.
No, wypij, weź no.
Już ty się...
A Jarmiocha biedny bez kanapki, nie?
Ja nie chcę, nie najedzony.
On jadł.
No.
On niedawno jadł przed tobą. Kaszę mamy.
Taką mannę, płatki, nie płatki, to to.
A, e, ka, nie kaszę, o. Płatki.
No płatki, no.
<laughs> Nie. A on powie, że nie, że on psów nie miał. Dobrze, on Rafał powiedział, że on nie chciał się myć. A jak?
Dzisiaj się myje, wiesz, dzisiaj się umył rano, no.
I dałaś mu Jasiuli rzeczy.
No, ale bluzki nie dałam.
Dała mu te dresy, dała mu, dała.
Nie dam tej nowej. Nie.
To nie dawaj.
Mm-mm.
Dobrze Rafał gada, że on ma wszy. He, to już ja teraz nie dotykam.
Wczoraj mógł się wykąpać i tego, bo kurde, to nie wiem.
O, do, do Widzewa.
No no dojdzie do siebie chyba, ale później...
Nie wiem, dwa, trzy dni.
Ale ubraniowe.
Dwa, trzy dni dojdzie, no.
<laughs> Wszystkie spodnie wywaliłam jemu.
I będzie łaził.
Do śmietnika.
No, no. A dzisiaj poszedłem się golić, patrzę go, tutaj wychodzę z tego, a gościa mówi, Staśka nie ma, gdzie? Patrzę, ja mówię, zaczekaj, ja wyjdę zaraz.
Papciak wyszedł.
Wyszedłem za bramę, patrzę, tam wychodzi z, z tego świetnika tam, wiesz.
Gdzie?
Do śmietnika grzebał.
To to jest obok tu zaraz, wiesz.
Puszki zbierać.
Puszki zbiera przy śmietnikach?
Nie, chyba nie zbiorę, tylko poszedł tam zaglądał, wiesz. Babcia, który poszedł, wiesz.
Dobrze Rafał gadał, że on, że on nie chce się myć.
Ale się wykąpał.
Ale Rafał dobrze gadał, że patrz, co on będzie miał wszy. A co?
No tak.
A ja wiem jakie broniowe. Nie pościelowe, broniowe. Czarne. Ta nie? Mhm. To zobacz.
Jak miał, to miał, no trudno, no.
A ja widziałam. A wszystkie gacie jemu wywaliłam do, śmietni do śmietnika.
To dobrze zrobiłaś, no. Dobrze zrobiłaś, bo jeszcze by...
Na kremówko. Czarno.
Żebyś miał, ja bym miał kurę, byśmy obok, obok tam koło niego przychodzili i chcieli, chcieli, tak, no.
<laughs> No to. Jak nie?
No.
By miał, tak jak ja. To nie śmieszne.
Tak. No. Nie, nie. Potem byśmy my, potem byśmy my się drapali non stop.
Ubraniowe. No ubraniowe, to ci mówię. Ja zaglądam na wszy. O nie. Gdzie, gdzieś musiał spać.
Gdzieś spał gdzieś tam, wiesz.
Na pewno.
Miał swoje miejsce i spał.
Bo to niemożliwe. By ubraniowe wszy mieć. Ale wyrzuciła do śmietnika te ciuchy.
Dobrze zrobiłaś, no.
I spodnie też. Wsio. Do gołecia. Wywaliłam. Ja wyprać nie wyprałam, tylko wywaliłam. A on powie co innego. <laughs> Ja wiem, co powie. Krosty. <laughs> Tak powie.
No wczoraj miał te pryszcze na sobie.
Od czego? Od psów. He. Co, że nie? No to tak. On powie, że, że Gośka kłamie. Aha.
Gośka nie kłamie.
Aha, tak. Ja podała, ja kłamę. Mhm, tak. Na pewno nie. Na śmietnik wywaliłam. Reklamówkę czarną. W śmietniku.
No te pary to już wywiozło. Gawecza.
Piątek przyjadą.
<laughs>
Piątek przyjadą, zabiorą, no. No.
Czarną kremówką.
No. Z workiem czarnym.
No. A on powie co innego, że będzie kłamał. On teraz się nie wycofa, powie, prawdę na Rafała. Nie ma, że będzie kłamał. Jak Jasiura kłamie?
Jasiula w ogóle zakręcony.
Z czego, Gosia, się śmiejesz?
Jasiuli.
Że pokręcony.
Zakręcony Jasiula, no.
<laughs>
Że co? Że się przewraca?
Aha.
Tutaj no.
No pewnie.
To nie szpital tutaj, nie chyba.
Nie? Czy tak?
To nie szpital, szpital tutaj, tutaj nie chyba. Tam gdzieś szpital, to dalej, tam gdzieś dalej.
A.
Na prawo jeszcze, wiesz, bardziej.
A tu co innego tu jest.
Gosia to jest całkowicie inna osoba, ty jak nie pije, ty.
No.
I ma normalnych ludzi. Jakby miała normalną rodzinę, adaptowali
Mm.
To normalnie by było, normalnie.
ją normalnie, nie?
No to jasne, że tak.
Chociaż ma swoje trochę czasami jazdy.
To każdy ma, kurwa, ta, troszeczkę ma każdy prawie.
Ale, ale jest ogólnie fajna dziewczyna.
No.
Trzeba.
Widzę. <laughs>
No, bo dawno nie widzieliśmy.
Siema, Roman.
Hej.
Kupa czasu. Bo nie było.
Jak to Roman u ciebie? Co jak słychać, co tam?
A.
Zdrowy tak tego?
Jak się, Roman, czujesz?
O.
Czuję to czuję, tylko...
Poczekaj, chodź, postoimy tutaj.
No. No co to mów?
Tylko...
No czekaj, tak kopać tego, no.
Tylko...
Co? Kasy brakuje?
Co?
Kasy brakuje?
Też, no bo to wiadomo, ale...
Wszystkiego, nie?
No co to, ale dobrze wyglądasz. A zęby wyleczyli?
Nie tam. Co?
Zęby wyleczyli?
To już dawno, ale szybko.
Co szybko?
Zęby raz, raz i już.
Zdrowe?
A co tam robiłeś? Tam. To jak to się nazywa? Ośrodek to się nazywa?